Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Prosto z Medium. Dzisiaj porozmawiamy o dość poważnym temacie. Chcę poruszyć temat żałoby. Pytanie do tego podcastu przesłała mi pani Kasia, za co serdecznie dziękuję i jak zwykle najpierw przeczytam maila i potem będzie odpowiedź. Dzień dobry, pani Magdaleno. Niedawno trafiłam na pani kanał. Bardzo dziękuję za wszystkie nagrania. Już wysłuchałam od deski do deski. Wiedza ta daje mi bardzo dużo spokoju i wyciszenia w okresie ogromnej żałoby, w jakiej się znalazłam. Chciałam właśnie o ten temat dopytać. Co pani sądzi o tym okresie? Co o nim mówią dusze zmarłych? Jak można sobie pomóc? Bo wiedza oczywiście jest pomocna, ale emocje i fizyczna tęsknota robią swoje. Czy jest jakiś okres karencji, który trzeba odczekać po śmierci, aby nawiązać kontakt z duszą przez medium? Może udałoby się pani ten temat rozwinąć. Z serdecznymi pozdrowieniami i podziękowaniami za pani pracę, Kasia. Dziękuję serdecznie za tego maila, pani Kasiu. Również pozdrawiam i przesyłam tą drogą wyrazy współczucia. Żałoba to jest trudny temat i myślę też, że jest to też temat, którego jakby unikamy, póki możemy, lub nasze społeczeństwo w ogóle nie lubi się zajmować tematem śmierci albo też żałoby, przez co jeszcze bardziej ją sobie utrudniamy, bo najpierw odsuwamy ten temat, a on w końcu kiedyś nas w życiu po prostu dogania i wtedy jesteśmy jakby jeszcze bardziej nieprzygotowani, albo przez to, że tak bardzo też unikamy tematu śmierci i potem jak dzieje się to nieuniknione, wtedy jeszcze bardziej tracimy grunt pod nogami. Jest to proces, który jest w sumie naturalnym procesem na ziemskiej płaszczyźnie, że nam kogoś brakuje i też wymaga pewnego czasu, ale też z osobistych doświadczeń mogę powiedzieć, że samo to zajmowanie się tym tematem albo też połączeniem ze światem duchowym, też zajmowanie się tym, jak jest po śmierci, dużo daje. Tak? Na początku tego roku odeszła na przykład moja mama, była to pierwsza bliska osoba, która odeszła i odkąd jestem medium, to znaczy też pracuję jako medium i tutaj dla mnie ta żałoba rzeczywiście była lżejsza. To nie znaczy, że w ogóle jej nie było albo że był to wspaniały, wesoły okres w moim życiu, ale nie dość, że mogłam to z mamą jakby przejść bardzo świadomie, to znaczy ten czas przed jej odejściem, ale też po jej odejściu u mnie jakby ten kontakt się nie zatracił całkiem. Oczywiście brakuje jej fizycznie, ale dalej czuję jej obecność, tak? Codziennie na przykład jest taki moment, że czuję moją mamę blisko, mimo wszystko.
Czasem też wiem, co by powiedziała albo co by chciała dodać, więc um, nie jest tak, że dla mnie ta osoba przestała istnieć i już nie ma tego kontaktu. Co nas często boli, jest to, że mamy jakby miłość jeszcze do jakiejś osoby albo chcemy ją też pokazać, a nagle ona nie dociera, bo myślimy, że tej osoby już nie ma. Dla mnie moja mama dalej jest, tylko że w świecie duchowym, więc ta miłość nadal może płynąć. Ale oczywiście jest tak, że trzeba się pierw uporać też z tą czystą fizycznością, tak? To znaczy, że brakuje tej osoby potem w naszym życiu. Nie można już tak po prostu zadzwonić, nie można tak po prostu się spotkać, nie można się tak po prostu przytulić. I często myślę, że nie zawsze chodzi o żałobę, jeśli mówimy o żałobie. W tym sensie, że przez jakiś czas jest to zupełnie naturalne, ale czasem, gdy żałoba trwa za długo, trzeba się trochę też zająć tym, dlaczego ona trwa tak długo i czy to rzeczywiście jest jeszcze żałoba za tą osobą. Więc tutaj z jednej strony, tak jak mówiłam, pomaga to połączenie ze światem duchowym, jeśli mam umiejętność łączenia się ze światem duchowym, jeśli wiem, jakie jest życie po śmierci, jeśli mogę jakby to do siebie przybliżyć, to już daje dużo spokoju, bo po prostu wiem, że jeszcze coś jest, że to nie koniec i sama energia świata duchowego działa na nas uzdrawiająco, na nas kojąco. Jeśli chodzi o to połączenie, do tego nie trzeba koniecznie być medium. To jest coś, co każdy z nas może wyćwiczyć. Jak najbardziej polecam właśnie um, to, żeby się troszkę tym zająć. Jest też coś takiego, to nazywa się Induced After Death Communication. Już raz wspominałam chyba o tej metodzie. Jest to metoda, podczas której terapeuta nam pomaga, żeby wejść w taki stan relaksu albo też taki stan, który nam pozwala jakby ten kontakt poczuć na własną rękę. Nie ma jakby takiego okresu karencji, moim zdaniem, generalnie jeśli chodzi o kontakt ze zmarłym, on byłby technicznie możliwy ze strony świata duchowego, choćby w ten sam dzień po przejściu. Inną sprawą jest po prostu to, w jakim stanie jest klient, bo podczas kontaktu ze zmarłym jesteśmy w takim trójkącie energetycznym, to znaczy zmarły, klient i ja. I jeśli energia klienta jest jeszcze bardzo ciężka, jeśli ta żałoba jest jeszcze bardzo świeża, wtedy po prostu czasem trudno zapewnić właśnie tą odpowiednią energię, żeby taki kontakt był możliwy. Albo jest to jeszcze zbyt emocjonalne, dlatego często mówi się, żeby odczekać na przykład pół roku albo rok aż do kontaktu. Można też spróbować wcześniej. To nie jest jakby przeszkodą w, w komunikacji ze strony świata duchowego. To nie tak, że oni tam jakby potrzebują jakiegoś czasu aklimatyzacji, żeby w ogóle móc się kontaktować. Tutaj raczej leży to po naszej stronie, że nam po prostu jest trudno. Jeśli chodzi o to, co pomaga podczas żałoby. Z jednej strony myślę, że po prostu też pomaga to, że sobie na nią pozwalamy, że teraz po prostu jestem w żałobie i jest jak jest, żeby nie udawać, że wszystko jest super, jeśli tak nie jest. Ale jest może też tak, że po pewnym czasie sami odczuwamy, ok, to trwa już trochę za długo, co teraz? I tutaj sądzę, że um, warto jednak pogłębiać wiedzę o świecie duchowym, to znaczy przez same takie książki, na przykład o doświadczeniach bliskiej śmierci. Wkleję Wam w opisie tego filmiku książki na ten temat. Jeśli czytamy o tym, jak jest w świecie duchowym, jeśli możemy się przekonać o tym, że tej osobie tam jest dobrze, jeśli wiemy, że ona tam jest dobrze zaopiekowana, że ona tam jest szczęśliwa, to już może nam odebrać jakby część tej żałoby. Tak w moim przypadku jest tak rzeczywiście, wracając do mamy, chociaż ona na pewno nie za bardzo jest zachwycona tym, że teraz biorę ten przykład w tym filmiku. Ja wiem, że ona tam się dobrze czuje. Ja wiem, że tam już nie cierpi, że jest jej tam dobrze i to też mi daje pewien spokój i też troszkę jakby um, pewną uważność w tej tęsknocie, czy ja rzeczywiście tęsknię za mamą, czy może tęsknię za czymś innym i to warto potem po jakimś czasie też zacząć rozróżniać. Czasem tęsknimy już wcale nie za tą osobą, tylko po prostu za tymi emocjami, które ta osoba w nas potrafiła wywołać, ale to są dwie różne rzeczy. Generalnie byłoby tak, że jeśli nas kocha ktoś, że przez tą miłość tej innej osoby my też uczymy się miłości własnej, że sami uczymy się siebie kochać i przez to potem nawet jeśli ta osoba odchodzi, my mamy już tyle miłości własnej, że jesteśmy w niej dość stabilni. I czasem warto się zastanowić, okej, jakie rzeczy we mnie, albo jakie też tematy we mnie, czy też jakie braki, niedostatki we mnie ta druga osoba wypełniała. Są tutaj jakby te rzeczy czysto fizyczne, tak, gdzie my mieliśmy pewne wsparcie albo pewną pomoc, której nagle brakuje, więc tutaj może musimy coś rozwinąć, ale przede wszystkim emocjonalnie, tak, jeśli ta osoba dawała mi pewność siebie, jeśli ta osoba dawała mi miłość, zrozumienie, bezpieczeństwo. Tutaj może jest coś, co ja też mogę sama zrobić w pracy nad sobą, w pracy z wewnętrznym dzieckiem na przykład, żeby te braki w sobie uzupełnić. To nie są nowe braki, to nie są też nowe rany, często są to stare rany z dzieciństwa, które przez tą miłość danej osoby były jakby zakryte. Ta miłość albo ta obecność tej osoby działała wtedy na nas jak taki plaster, że mamy te rany, ale przez to, że ta inna osoba jest, wszystko jakby trzymało się w ryzach, a gdy ta osoba potem odchodzi, wtedy jakby odrywa tym odejściem też wszystkie te plastry naraz, więc pojawia się nie tylko żałoba, ale pojawiają się też dawniejsze rany, których po prostu już nie czuliśmy tak bardzo, z którymi nam było łatwiej żyć. I nagle pojawiają się też te stare wzorce. Więc tutaj nie zawsze chodzi o żałobę aktualną, ale też jakby o zmierzenie się z tymi wszystkimi emocjami starymi, które nagle wychodzą, bo czasem też tęsknimy jakby nie tylko za tą osobą, która odeszła, ale za tą wersją siebie, to znaczy tą osobą, którą my byliśmy, póki ta osoba jeszcze była przy nas. I na, czasem też myślimy, że możemy dojść do tej wersji tylko za pomocą tej osoby, a tak nie jest, tylko że czasem nie wiemy jak, albo do tej pory się tym nie zajmowaliśmy. Czasem jest tu więc pewna projekcja. Projekcja w tym sensie, że kojarzymy tą osobę z danym uczuciem albo z uczuciem, jak się wtedy czuliśmy. Tak samo jak um, kojarzymy pewne miejsca z pewnymi uczuciami. Ja przez wiele lat na przykład myślałam, że tęsknię za Polską, to znaczy tęskniłam za Polską, aż się zakochałam i wtedy przestałam tęsknić za Polską. I dopiero wtedy zauważyłam, okej, za czym ja tak naprawdę tęskniłam. Po prostu za tymi uczuciami, które miałam, gdy przyjeżdżałam do Polski, gdzie byli dziadkowie, gdzie byli przyjaciele, rodzina i tak dalej. Więc czasem nam się wydaje, że coś jest jakby już nieodwracalne, albo że do tego stanu um, nie wrócimy, bo przecież czuję się dobrze tylko w Polsce, aż zauważyłam, nie, okej, to może nie jest tak bardzo związane z miejscem i czasem też pewne uczucia niekoniecznie muszą być tak bardzo związane z daną osobą. I warto tu się zastanowić, okej, jakie uczucia mi ta osoba dała i czy ja mogę też nad tym popracować, żeby do tego dojść, żeby też móc siebie na przykład kochać tak po prostu, tak jak mi ta osoba pokazała. Może być jednak tak, że odejście danej osoby jest jakby związane jeszcze z retraumatyzacją. To znaczy, jeśli mieliśmy w naszym życiu sytuację, gdzie byliśmy sami, gdzie zostaliśmy jakby a może nagle pozostawieni sami sobie, mogą to być nawet zapisy jeszcze z okresu prenatalnego albo też dookoła porodu, albo jak jeszcze byliśmy bardzo mali. Może być też tak, że jak nagle nas ktoś zostawia samych, wtedy wracają jakieś bardzo dawne zapisy, gdzie też czuliśmy się jakby oszołomieni tym, byliśmy bardzo malutcy, nie mogliśmy dobrze o siebie zadbać. Takie rzeczy też mogą się wydarzyć. I tutaj oczywiście jest generalnie duża różnica, czy ktoś odchodzi nagle, w jakich warunkach ta osoba odchodzi, jak traumatyczne to wszystko jest, bo na niektóre odejścia można się w pewnym sensie przygotować. Oczywiście tylko do pewnego stopnia. To nie jest tak, że potem przychodzi nam to tak super łatwo, ale jest to duża różnica, jeśli mogę przynajmniej mentalnie się troszkę przygotować, może porozmawiać jeszcze o pewnych rzeczach, niż jeśli dzieje się to znienacka, bo po prostu sam szok dla naszego ciała jest potem dużo większy i jeśli więc odejście jakiejś osoby bliskiej było dla was dużym szokiem, warto też zająć się tym jakby pod względem czysto fizycznym, jak ciało przerabia szok. To znaczy robić rzeczy rzeczywiście dla ciała, czy to jest praca z oddechem, czy różne inne techniki, ale warto tutaj jakby zadbać o to, żeby to ciało wybrnęło z tego stanu zamrożenia czy tego wstrząsu emocjonalnego, bo inaczej ciało będzie potem jakby wam tkwiło w takiej pętli szokowo-nerwowej i tutaj warto po prostu zrobić rzeczywiście bardzo fizyczne rzeczy, nie tylko emocjonalne. I wracając do tego, że czasem możemy się jakby przygotować, tutaj chodzi też o to, że jak wiemy, że jakaś osoba odejdzie, możemy jeszcze ten czas wykorzystać do tego, żeby może jeszcze coś omówić, żeby może jeszcze coś wyjaśnić. Bo czasem jest tak, ale to jest raczej jeśli odchodzą rodzice, że jest to żałoba nie tylko nas, tak, jako osób dorosłych, ale jest to też żałoba naszego wewnętrznego dziecka. Bo czasem może być tak, że jakby część nas ma jeszcze nadzieję, że a może się jeszcze pogodzimy. Albo może w końcu dostanę to, czego jako dziecko nie dostałam i za tydzień wszystko będzie dobre i wspaniałe. I jeśli te relacje były trudne z rodzicami, wtedy, kiedy rodzic odchodzi, nawet ta osoba dorosła w nas nie ma aż takiej żałoby, bo te relacje wcale takie dobre nie były, ale może nas ten stan mocno dobić właśnie przez to, że to nasze wewnętrzne dziecko przechodzi żałobę. Bo gdzieś w nas tkwiła jeszcze ta nadzieja, że może będzie lepiej, że może się dogadamy, a to odejście tej osoby odbiera nam tą nadzieję, że widzimy, okej, ja rzeczywiście tych rzeczy jako dziecko nie dostałam i już nie dostanę od mamy, od taty. Więc tutaj trochę znowu wracamy do tego tematu wewnętrznego dziecka, żeby zająć się tym, um, czego nam brakowało w dzieciństwie, czego nie dostaliśmy i jakby te konflikty rozwiązać, nawet jeśli ta osoba już odeszła. Jeśli chodzi o tą tęsknotę do tej wersji siebie, którą byliśmy sami w obecności danej osoby, tej bliskiego zmarłego, tutaj też myślę, trzeba poruszyć to, że czasem też tęsknimy za tym, jak bardzo nasze życie się zmieniło, odkąd ta osoba odeszła, bo też odchodzą czasem nie tylko właśnie zmarli, ale odchodzą też bliskie osoby, które jeszcze żyją, albo które nam się wydawały bliskie, a tak naprawdę wcale takie nie są. W tym sensie, że często jeśli mamy do czynienia z chorobą, jeśli mamy do czynienia z tym, że ktoś umiera, to wtedy niektórzy znajomi po prostu się odsuwają albo już się do nas nie odzywają, bo chcą unikać tego tematu, tak? Albo nie chcą się w ogóle mieszać w takie emocje, albo boją się, że będziemy coś od nich chcieli. Jeśli byliśmy jakby często tymi osobami, które raczej z siebie dawały, które były bardziej silne i tak dalej, i tu nagle jesteśmy tą osobą, która jest pogrążona w żałobie, wtedy niestety też pokazuje się często prawdziwe oblicze tych osób, z którymi mieliśmy do czynienia do tej pory, więc czasem też żałoby przechodzimy nie tylko z powodu osób, które są w świecie duchowym, tylko z powodu osób, które jeszcze są na tym świecie, ale jakby te kontakty się zamroziły albo po prostu skończyły. I wiadomo, że z jednej strony takie rozczarowanie jest bardzo uzdrawiające, bo wiemy, na czym stoimy, ale też czasem po prostu dodatkowo boli, bo czujemy się podwójnie sami, tak, albo podwójnie opuszczeni. Jak widzę, nie omówiłam jeszcze tematu, co o żałobie mówią dusze zmarłych. Dusze zmarłych nie przechodzą żałoby tak jak my, ponieważ nie czują tej straty tak bardzo. One dalej są blisko nas. One jakby cały czas nas mogą poczuć, być blisko, więc dla nich właśnie to połączenie, ta miłość się nie urywa i są tam już w miłości w pełni i też w takiej czasoprzestrzeni bez czasu. Bezsensownie to teraz zabrzmiało, ale tam nie ma jakby takiej nagłości, tak? Oni jakby wiedzą, że dobra, jeszcze trochę i potem i tak się znów zobaczymy. Im się to nie dłuży tak bardzo jak nam, ale oczywiście chcieliby, żebyśmy żyli. Po pewnym czasie żałoby, na początku to oczywiście bardziej rozumieją, ale po pewnym czasie żałoby chcą nas jakby bardziej pchać z powrotem do życia. Żyj póki możesz, korzystaj z tego, jedz te truskawki, jedz lody, doświadczaj czego możesz i potem i tak się zobaczymy i o tym wszystkim pogadamy, więc często chcą nas wspierać, posyłają nam znaki na przykład, żeby nas wesprzeć, żeby pokazać, ja tu jeszcze jestem, tylko po prostu w inny sposób, ale to nie jest tak, że dla nich jest to takie urwanie kontaktu, dlatego przechodzą to dużo łatwiej niż my i też myślę, że bardzo się cieszą, jeśli po prostu udaje nam się potem wrócić na ścieżkę życia i też żyć jak najbardziej szczęśliwie lub też po prostu jak najbardziej po swojemu, żeby po prostu doświadczać, żeby to ich odejście nas nie hamowało. To znaczy oni wiedzą, że byli dla nas ważni, ale właśnie dlatego, że nas tak kochają, nie chcieliby być hamulcem dla nas, tylko jak najbardziej raczej siłą, tak jakby siłą napędową, a nie jakąś blokadą. Dlatego właśnie cieszą się, jeśli udaje nam się żyć swoim życiem i wyjść z żałoby jak najprędzej. I tutaj mi trochę pomaga czasem po prostu sama myśl, okej, A co by moi bliscy zmarli chcieli dla mnie? Jak chcieliby, żebym żyła swoim życiem? I często tak naprawdę, to nie musicie być zupełnie medium, wiecie, co by do was powiedzieli, tak? Jeśli to była bliska osoba, to macie ją w sercu, macie ją w energii i sama myśl o nich już dla nich jest odczuwalna i też ich przybliża, więc możecie też sobie dla siebie to troszkę wyćwiczyć, żeby po prostu razem jakby przebywać w przestrzeni, tak? Albo spędzać wspólnie czas, nawet jeśli tej osoby nie ma, zrobić jej też herbatę i posiedzieć sobie na kanapie z tą osobą, tak jakbyście dawniej może siedzieli, bo to może pomóc wam jakby trochę ją poczuć, ale też uświadomić sobie, że ona nie odeszła całkiem, tylko istnieje po prostu na innej częstotliwości. I tutaj też jest ważne nie robić tego cały czas, tak? Po wypiciu tej herbaty zająć się tym, co jest w waszym życiu ważne, co chcecie jeszcze osiągnąć, do czego chcecie może dojść albo co chcecie zmienić, żeby jak najbardziej jeszcze skorzystać z tego ziemskiego życia, które czasem za mało po prostu doceniamy. A jak ktoś odchodzi, też czasem zaczynamy bardziej to doceniać, jak cenne są choćby małe chwile. I ostatecznie trochę chodzi o to, żeby żyć tymi chwilami i też cieszyć się z drobnych rzeczy, z małych rzeczy. Ale zmarli właśnie bardzo się cieszą, jeśli ich dobrze wspominamy, jeśli um, myślimy o nich i się cieszymy, albo też wzruszamy, ale nie chcą, żebyśmy płakali zbyt wiele, tak? Bo oni swoje życie przeżyli, oni tam już są bezpieczni, oni tam już mają swoje odrobione, tak? Swoje zadania odrobione i mogą sobie odpoczywać w pewnym sensie od tej ziemskiej tutaj karuzeli, więc cieszą się, jeśli my się cieszymy tym życiem. To tyle na dziś. Dziękuję serdecznie za słuchanie, za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, jak zwykle wysyłajcie je proszę na podcast małpka magdalena stampfer kropka a t i do następnego razu. Wszystkiego dobrego.